Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj ostatnie zgadnij kto albo Quixel w FIFA dwadzieścia. Jeżeli chcecie w kolejnych edycjach, zostawiajcie łapki w górę. No a my dzisiaj z Damianem będziemy próbować tutaj odgadnąć dane karty. No i do tego, jeżeli ktoś nie odgadnie, to oczywiście będzie musiał to e, squicksellować. Tutaj wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zostawiajcie e, subika. No i w tym momencie trwa live. Ostatnie FUT Champions prawdopodobnie w FIFA dwadzieścia. Jak ktoś jeszcze chce zobaczyć, jak się męczy z tą grą, to wbijajcie. Pierwszy link w opisie y, do live'ika. Także lecimy. Okej, moi drodzy, my jesteśmy już zgadnij kto albo Quixel. No i moi drodzy, jeżeli ja nie zgadnę, to będziemy musieli squicksellować to, całą zawartość paczki. Yy, mamy po sześć pytań. Po trzecim pytaniu możemy uzyskać podpowiedź. Ze mną jest oczywiście P L K D, którego witam serdecznie.
Wcale teraz nie ziewałem, cześć.
<laughs> Także pełen entuzjazmu jest Damianek z nami. No i ty otwierasz paczkę, ja zgaduję.
Dobra.
Możesz sobie, nie wiem, zapisywać, że zadałeś mi jakieś pytanie czy coś takiego, że...
A co?
ale to...
Kanabis? Co?
Także yy, ja zakrywam oczy.
Co ja mam zapisywać?
No w sensie, że już jedno pytanie zadałem, żeby potem nie było, czy ile pytań już, nie?
Aha, dobra, no dobra.
No takie kropeczki możesz sobie.
No to co, lecimy.
No dobra, tak jest. Otwieraj pakę. No i zobaczymy.
Dobra. Ale też mogę zrobić teraz budowę szybko jakąś, żeby też...
Eee, to znaczy... Mm, to ewentualnie potem możemy zrobić na, na trzecią rundę na przykład, coś takiego.
To później, no. No dobra, dobra, dobra.
Zobaczymy, jak nam będzie szło przede wszystkim. Yy, dobra.
Dobra, poczekaj jeszcze tak pięć sekund, bo się kończy.
A, już gra psychologiczna, widzę, że niby coś się dzieje.
No i czekam na twoje pytania.
Dobra, czy są ekrany?
Nie.
Okej, to już jest ciekawa historia. Nie ma ekranów. Dobra, to jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, czy jest to napastnik?
Nie.
Czy jest to obrońca?
Nie.
Po trzecim pytaniu poproszę podpowiedź. Yy, jaka liga?
Y, Premier League.
Premier League, nie ma ekranów, nie jest to obrońca i napastnik. Yy, dobra. Bez ekranów z Premier League. Zawsze ten Maguire leci bez ekranów, ale no wiadomo, że to już nie jest Maguire, bo nie jest to obrońca, ale może być bramkarz. Ale bramkarz bez ekranów w Premier League, on tam często chyba nie leci. A więc bym chyba powiedział, czy jest to pomocnik?
Tak.
Okej, jest to pomocnik, czyli mam dwa pytania. Myślę, że chyba lepiej jak <laughs> będzie siedem, to będzie łatwiej. Zróbmy siedem.
Mhm, dobra.
Yy, czyli mamy jeszcze trzy pytania. Yy, pomocnik, no to, no to, no to, no to czy jest to... Yy, kurczę. Czy jest to zawodnik? Yy, Czy jest to zawodnik może klubami? Czy jest to zawodnik z Liverpoolu? Mam na myśli...
Nie.
Okej. Ogólnie chodzi mi o miasto.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra. Yy, Okej, czyli nie Liverpool, nie Everton. No dobra. Czy jest to zawodnik z Manchesteru?
Nie.
Ja. Okej. Czyli co, mam ostatnie pytanie?
Tak.
<clears throat> No dobra, okej, czyli pomocnik bez ekranów. Przychodzi mi na myśl Kovacic y, z Chelsea Londyn teraz, tak najbardziej. Y, Chelsea City bez ekranów tam raczej nie ma. Chyba ta, chyba ta Chelsea byłaby logiczna. Czy jest to zawodnik z Chelsea Londyn?
Mm-mm.
Też nie. Okej, no to, <clears throat> no to został Tottenham i będę musiał iść w takim razie w Tottenham i już muszę tak naprawdę nazwisko y, odgadnąć. No i tutaj mamy albo Sissoko, albo y, Ndombele. Myślę, że to są jedyne dwie opcje, które mogę brać pod uwagę. Y, ale no, się tak cieszy, ale nie wiem czemu. No dobra, no to nie ma co przedłużać. Czy jest to Sissoko?
Nie.
Kurczę, kto to był?
Xhaka z Arsenalu.
Ojej, Arsenal, to ciężka misja. Już na Quickselu przygotował, tak że Quickselujemy. No dobra. Aj, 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 aj. Kurde, ciężko.
To zawodnik z Liverpoolu. Chodzi mi o okolice w promieniu trzystu kilometrów.
<laughs> No dobra.
Fryzurę mi popsuje.
Nie, co ty. No dobra, moi drodzy, to lecimy teraz już z P L K D. Dobra, ja zabieram się za otwieranie tej paczuszki i standardowo będziemy musieli tutaj odczekać te kilkanaście sekund, aż nam się pojawią ekrany, walkout yy, i inne to rzeczy.
Dobra.
Ty już możesz w międzyczasie pomyśleć o pytaniu, które chciałbyś zadać.
Mhm. No standardowo, czy... Czy... Czy były ekrany?
Nie było ekranów.
Dobra. Już masz te...
Tak, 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 tak.
Dobra, dobra. Czy to... Czy to Premier League?
To nie jest Premier League.
O, w mordę.
Lepiej pytaj chyba o pozycję, bo i tak ci ligę mogę podpowiedzieć.
To prawda, tak. Czy, czy to napastnik?
To nie jest napastnik. I teraz podpowiedź po trzecim pytaniu.
Yy...
Jest to...
A nie, a bo ja chcę pytać, w sensie ty...
Chcesz narodowość, czy chcesz ligę?
Narodowość poproszę.
Argentyna.
Argentyna nie jest Premier League i to nie jest napastnik.
Tak.
I mam trzy pytania jeszcze.
Cztery.
Cztery. Okej, nie było ekranów. Argentyńczyk. Na pewno jest to rzadka karta. Czy jest to Liga Włoska?
Tak.
Argentyńczyk z Ligi Włoskiej. Czy jest to środkowy obrońca?
Nie.
Argentyńczyk z Ligi Włoskiej. Dobra, to mam jeszcze dwa pytania, tak?
Tak.
Czy jest to klub z Mediolanu?
Tak.
Czy jest to Biglia?
Tak. What?
Myślałem, że nie zgadniesz, jak zobaczyłem ten traf. Ale ciekawe z tą Argentyną zrobiłeś i dobrze trafiłeś tą włoską. O kurde, zachowujemy zatem te karty. Jestem pod wrażeniem.
Nie ma sprawy.
Gratulacje, wow! To ja zakrywam oczy i już możesz otwierać trzecią paczuchę.
Dobra.
Oj, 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 no co z tym Biglią zaskoczyłeś? No dobra. Aż sam się zastanawiam, że teraz nie wezmę sobie tej narodowości, ale to temat rzeka jest. No ale dobra. Niech leci ta paka. Czy już wiadomo, Damian?
Jeszcze trzy sekundy.
<laughs> Dobra.
Okej, mamy.
Okej, czy są ekrany?
Nie.
Ja, no dobra. Nie ma ekranów, nie ma ekranów. Skoro nie ma ekranów, to... Hmm. To czy jest to napastnik?
Tak.
O! W końcu. Okej, czyli napastnik. O, w sumie to ta liga już by była naj, najlepsza. E, a zaryzykuję już tą ligę. Czy jest to Premier League?
Tak.
O kurczaczek! No i teraz podpowiedź jest narodowość.
Narodowość chcesz?
Tak.
Francja.
Francja. Ale Haller ma ekrany. Francja. Napastnik? Co? Chyba że karta z Ligi Mistrzów bez ekranów mogła być. Nie wiem, czy możesz mnie tak oszukać, Damian, ale... E, napastnik...
Ty grasz w tę grę, czy nie?
Napastnik Francuz Premier League. A mówisz, że aż tak źle? O nie, nie wiem. Francuz bez, bez ekranów? Francuz? No mi się tylko Haller kojarzy. Jak teraz tak jadę. Eee, no bo co? Junajted nie ma napastnika Francuza. City napastnik Francuz nie kojarzę. Leicester też nie. City też nie. Liverpool też nie. Co? <laughs> Cieszysz? Nie wierzę. Nie, no cztery pytania, czekajcie. Napastnik Francuz ek bez ekranów. Osi- A, wiem! Czy to jest Chelsea Londyn?
Tak.
Czy to jest Olivier Giroud?
Tak.
Jezus Maria! Przeleciałem wszystkie kluby oprócz Chelsea, nie?
Nie.
O Boże, dobra. Ja pierdzielę. <laughs> Już wszyscy co za Janusz pisali. Ale dobra, mamy, mamy wyrównanie. Mamy wyrównanie. Okej, ale w ogóle <laughs> dziura <coughs> w bani totalna. <clears throat> No dobra, ja otwieram zatem paczkę kolejną.
Dobra.
Yy, no i zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Okej.
Czy są ekrany?
O. Nie ma ekranów.
Nie wydawaj takich odgłosów, gdy mamy opaskę na oczach, proszę.
<laughs>
Mówisz, że nie ma ekranu.
Dobra. Nie ma ekranów.
Czy to napastnik?
Nie.
Czy to piłkarz z Ligi Hiszpańskiej?
Nie.
O kurczę, to poproszę teraz o podpowiedź.
Taka.
Narodowość.
Holandia.
Holandia, ekrany, Feniks hiszpański, okej. Poczekaj, szukam wszystkich rzadkich Holendrów w grze.
Dobra.
Bez ekranów. Mam w głowie takiego jednego, okej. Czy... Czy jest to skrzydłowy?
Tak.
Czy jest to Premier League?
Tak.
Bergwijn.
Tak! Co się dzieje?
No ja mam Futbina we łbie. No.
Wow! Nice! Gratulacje, no to jest po prostu jakiś hit. No dobra. To teraz pytanie, czy robimy te osiem pięć dziewięć dwa? Czy tak?
Zróbmy, zróbmy.
Dobra.
sześćdziesiąt cztery plus.
Dobra, dobra.
Pamiętaj, że gwarancja ekranów tu jest.
Okej, okej. No tutaj wydaje mi się, że będzie ciężej, jak będzie, będą te ekrany walkoutu, te karty specjalne zrobią na pewno duży problem. Bo jeżeli chodzi o wersję karty, no to dymy są. No dobra.
PogChamp.
Okej. To pytanie. Już mogę?
Możesz jak najbardziej.
Pytanie brzmi, czy jest walkout?
Oczywiście.
No i tu już są problemy <laughs> Najmana. Dobra. Yy, czy jest to karta specjalna?
Tak.
Kurczę. Okej. Czy jest to inform?
Nie.
Okej. No to teraz pytanie. Karta specjalna, narodowość czy liga? O... Niech będzie narodowość. Zaryzykuję.
Gana.
Okej. Czy jest to Liga Hiszpańska? Czy jest to Partey?
Tak. Tak.
Nice. Okej, dobra. Myślałem, że będzie... Jeszcze Onana oczywiście. Myślałem, że będzie ciężej, ale nie było tak źle. Dobra, jest wyrównanie, ale ty masz jedną rundę zaległą.
Mhm.
Czyli teraz osiemdziesiąt cztery plus znowu.
osiem cztery plus, tak? I później rzadki piłkarz.
No okej, okej.
Dobra.
Jest wyrównanie. Czy P L K D wyjdzie na prowadzenie, proszę Państwa? Uwaga, uwaga. No to let's get ready to the rumble. No i zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Dobra, Damian. Już można śmiało pytać.
A czy mogę zadać pytanie, na przykład, czy jest to ocena osiemdziesiąt sześć lub więcej?
Tak.
Czy jest to ocena osiemdziesiąt sześć lub więcej?
Nie. A to takie plus jeden w sumie.
Okej. Czyli osiemdziesiąt cztery lub osiem i osiemdziesiąt pięć. Dobra, czy jest to napastnik?
Jest jako atakujący, nietypowo napastnik. Skrzydłowy.
Okej, czyli tak się teraz bawimy.
No już powiem ci od razu.
Skrzydłowy osiem cztery osiem pięć. Skrzydłowy osiem cztery osiem pięć. Mm, Skrzydłowy osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu pięciu. Czy jest to złota rzadka karta?
Nie, nie jest to złota rzadka karta.
Okej, czyli to będzie karta specjalna. I teraz podpowiedź mam od ciebie, narodowość poproszę.
Okej. Brazylia.
Brazylia, osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Jest to Neres.
Tak. <laughs> Ja. Co chłop robi? Nie no. Ale to jest rzadko spotykane coś takiego. Jak były te poprzednie odcinki Zgadnij Kto albo Quixel, jak tak przeanalizuję, no to nie było aż tak dobrego trafiania, aż, albo aż tak dobrej osoby, która tak odgadywała. Dobra, teraz osiem pięć dziewięć dwa, tutaj mamy już gwarancję czegoś, wiemy w jakim zakresie patrzymy na overale. Okej, trzy dwa dla Damiana.
To prawda, więc...
Jak nie zgadnę, to w sumie przegrałem. Yy, <laughs> ale zobaczymy. No to lecimy. No dobra, no dobra. <laughs> Wydaje mi się, że Damian robi jakieś dziwne gesty. I udaje, że jest boom. <laughs> A jest jakiś placek. No bo do dziewięćdziesiąt dwa to nie wiem, czy może coś dobrego dropnąć. Wydaje mi się, że raczej ciężko. Ale dobra, mogę zadawać pytania?
Mhm.
Czy jest to karta osiemdziesiąt sześć lub więcej?
Tak.
Okej. Okay. No wiem, że to będzie karta specjalna, więc nawet nie będę zadawał pytania, bo, bo to byśmy stracili. Yy, bardziej bym... Czy to jest karta urodzinowa?
Tak.
Okej. To jest bardzo dobry znak. Czy to jest Francuz?
Tak.
Okej. Okay. Podpowiedź liga teraz, poproszę.
Hiszpańska.
Czy to jest Barcelona?
Tak.
Czy to jest L S?
Nie. <laughs>
Aha! Czy to jest S P O? Czy to jest Griezmann?
Tak. Tak.
Dobra, wolałem wykorzystać wszystko, żeby głupio, że stracić.
<laughs>
Okej. No dobra. Ej, to nice.
Nice.
Ile kosztuje Griezmann?
Chyba dwieście trzysta tysięcy jakoś teraz. Trzy, no, trzysta.
O, okej.
Dobry zawodnik.
No jak najbardziej. No dobra. No to teraz tak naprawdę mamy wyrównanie, ale ty możesz wygrać.
Tak jest.
No i zobaczymy, czy tak też się stanie. Okej. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Mogę już zadawać?
Tak.
Czy jest to osiemdziesiąt sześć lub więcej?
<coughs> Moi drodzy, to nie jest osiemdziesiąt sześć lub więcej.
Ok, czyli znów osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Ym, czy jest to napastnik?
Tak.
Ok. osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć napastnik. Czy jest to Hiszpan?
Nie.
Ok, teraz chyba podpowiedź od ciebie.
Tak.
Poproszę o ligę.
A, Liga Turecka.
osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć z Ligi Tureckiej.
Tak.
Napastnik. osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć napastnik z Ligi Tureckiej?
Tak.
O kurde. Dobra, już powoli chyba... Choć nie, to nie jest...
osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć z Ligi Tureckiej.
Mhm. Często go trafiałem, więc tak mi się to dosyć łatwo skojarzyło, ale może faktycznie.
Jesteś pewny, że to Liga Turecka?
Tak, tak, tak.
Sprawdź proszę.
No wiem, na sto procent.
Sprawdziłeś?
Tak, jest na ekranie widoczne.
Dobra, jeszcze cztery pytania mam, tak?
Tak.
Liga Turecka. Czy jest to karta Inform w tym kolorze czarnym?
Tak, jest.
Okej.
W tej, to jest bardziej chyba nawet y, ta historia T O T, nie?
Aha, dobra. Historia T O T z Ligi Tureckiej osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć.
Mhm.
I trzy pytania mi zostały. Ojeny. Liga Turecka. Ty no, powiem ci, że mam problem autentycznie.
Okej.
Czy, czy jest to piłkarz z Afryki?
Nie.
Ile pytań? Dwa?
Jeszcze dwa.
Napastnik z Ligi Tureckiej. Ale napastnik, napastnik.
Tak, N K.
N K. I nie jest z Afryki. Afryki.
Nie jest, nie jest. <laughs> Rywale z F U T Champions się nazywają.
Jaka dziura w mózgu. Powiem ci, że no...
No. Dwa pytanka jeszcze masz. Może coś jeszcze...
Mhm. Czy jest to piłkarz z Ameryki Południowej?
Nie.
O, w mordę.
No dobra, to już będzie ostatnie pytanie. Ale w sumie, no, no nie no. A mówił, że ma Futbina w głowie, no. No tutaj...
Ty szukasz kogoś w lidze tureckiej.
No nie.
Napastnik osiem cztery osiemdziesiąt pięć. T O T Moments.
Tak. Tak, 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 tak.
Nie z Afryki, to nie z Ameryki Południowej. Czy jest to piłkarz z Azji?
Nie. Hm.
Czyli jest to Europejczyk. Dobra, chyba że Amerykanin. Europejczyk grający w Super League.
Tak, to jest Liga Turecka. Napastnik. osiem cztery lub osiem pięć.
Europejczyk.
No dobra, tak, tak.
No. Ja pierdzielę.
Hm.
Jest to, bo ja myślę o jednym piłkarzu, ale myślę, nie, nie jestem pewien, czy on gra w Super League.
No. Okej. To będzie wesoło przynajmniej. <laughs> Jeżeli powiesz jakiegoś innego.
I Team of the Week Moments.
Historia T O T F.
Tak.
Wyglądasz podobno teraz jak Malf Malfloy.
Wiesz co, no, no strzelam po prostu, bo nie pozostaje mi nic innego.
Dobra.
Jestem przekonany, że on gra w lidze saudyjskiej, ale nie mam w głowie innego piłkarza. Czy jest to Gomis?
Dobra. Nie jest to Gomis. Zobacz po prostu kto.
Cruze. Ninja.
Wiesz, jak masz w sumie ekrany z Ligi Tureckiej, masz Falcao i Kryzę tylko.
No. No tak. No ale wiedziałem, że Gomis gra w tej, w saudyjskiej, dlatego tak no po prostu nie zapomniałem o nim.
Tylko te dwa, tak no. No.
Po prostu o nim zapomniałem, no.
Nie było, nie było to łatwe, nie było to łatwe, Liga Turecka.
Chyba najtrudniejszy, no.
No, potwierdzam, potwierdzam.
No ja go właśnie tak często nie trafiałem, tak. Kurde.
No mi poleciał chyba dzisiaj dwa razy, tak kojarzyłem go już, nie?
No. Dobra, to co teraz, Oskar, bo jest remis.
Możemy zostawić na remisie.
Nie, nie, ktoś, ktoś musi wygrać.
<laughs> No, dobra. Okej, moi drodzy, ja tutaj przepalam. Boże, przepalam. Quickselluję tego Cruza oczywiście. Nie będę go odzyskiwał, tutaj no nie ma sensu i tak na tym etapie gry ten Cruze jest nic nie warty. Yy, także potwierdzenie, że poszedł Quicksell. Okej, moi drodzy, a więc mamy dogrywkę. No i teraz decydujące paczki.
I tylko sześć pytań.
I tylko sześć pytań w tej ostatniej dogrywce. No tutaj już musi ktoś być wybitny, żeby odgadnąć i wygrać mini pucharek. No zobaczymy. <laughs> Czy mogę zgadywać?
Możesz.
Czy jest walkout?
Tak.
Okej, bardzo dobrze, ale teraz tą reakcją <laughs> zrobiłem.
Nie spikselowaliśmy Cruze, trzeba.
A, dobra, to tego kryzę potem spikselujemy.
<laughs>
<clears throat> Dobra, mm, czyli już wiemy, że jest walkout. Okej. Też pytanie, czy to będzie osiem cztery osiem pięć, ale to zaraz do tego dojdziemy. Yy, czy jest to karta specjalna?
Tak.
Okej. Czy jest osiem sześć lub więcej?
Nie.
Aj, okej. No i teraz narodowość albo liga. To... Czekaj. Karta specjalna. Karta specjalna. Yy... Tak się cieszysz trochę. No dobra, to narodowość może.
Chorwacja.
O nie! Chorwacja? osiemdziesiąt cztery to jest overall, ja go kojarzę. Ja go widzę. To jest P P albo S P O nawet.
<laughs>
Czekajcie, dobra. Czy to jest P P?
Nie.
Czy to jest S P O?
Tak.
Tak jest, no ja to widzę, ja widzę S P O osiemdziesiąt cztery overall, ale nie wiem jakie nazwisko. <laughs> Nie mam pojęcia. O Jezu. O, ale to jest ten inform, nie? To jest aktualny.
Tak, to on.
osiemdziesiąt cztery inform. S P O, ale nazwiska nie zgadnę, nie pamiętam.
Poddajesz się.
No nie zgadnę, podaję się, szkoda czasu.
Vlasic.
Vlasic.
No ale wiedziałeś, kto to jest.
No, widziałem, widziałem tą kartę. Eee, Quicksell.
Ruganiego żal tylko.
Tak.
No to co?
<coughs> No, może być decydująca.
Dam radę. Lecisz.
No dobra, jeżeli chodzi o dźwięki, my w ogóle nie słyszymy żadnych dźwięków z gry.
Dokładnie.
E, dźwięki z gry tylko wy zawsze słyszycie. Dobra, to lecimy. Ostatnia, ostatnia paczunia.
Zobaczymy, może nie ostatni. <laughs> Okej.
Dobra.
Okej.
Czy są ekrany?
Jeszcze chwila. <laughs> Nie ma ekranów.
Nie ma ekranów, okej, czyli Max. Dobrze, dobrze. Czy jest to Premier League?
Nie jest to Premier League.
No i zawsze lamię z tym pytaniem, ale zapominam o tym, że jest to napastnik.
Dobra. Nie jest to napastnik.
Dobra, podpowiedź, proszę o ligę.
Hiszpańska.
Liga Hiszpańska, nie jest to napastnik. Y, Czy jest to środkowy pomocnik?
Tak, jest to pomocnik środkowy.
Yy...
Jest to pomocnik. No środkowy, ale ten.
Dobra, dobra, już wiem, o kim mówisz.
Hm.
Tylko jest ich dwóch, cholera. Mm. Boże, jak się ten drugi nazywał? Dobra, wiem. Czy... Czy jest z Argentyny?
Nie.
Nie?
Nie.
Okej, mam dwa pytania jeszcze, tak?
Mm. No powiedzmy.
Chyba tak. Czy nie?
Okej, może tak. Właśnie nie wiem, kiedy tego pomocnika pytałeś. Czy jest to pomocnik pytałeś po podpowiedzi, czy przed?
Yy, dobra, William Carvalho.
Ale przecież ekrany mówiłem, że nie ma.
O kur...
No to jeszcze dam ci szansę.
Yy, No racja, bo to...
No.
Ojej. Bo ja tak na pewniak zapomniałem.
No.
No, o kurde.
Bez ekranów, bez ekranów.
O Jezu, S P...
Albo on, wiesz, może być S P D, może być S P O też.
Mm, no tak. I wykluczyliśmy Argentynę, tak?
Tak, wykluczyliśmy Argentynę i nawet Carvalho.
O kurde, ale schrzaniłem, dobra.
<laughs>
Beniat.
Nie.
Ojej, no to jeszcze jedna runda.
Fernando, Sevilla.
O, i finałowa runda, no teraz to się musi...
Tak jest.
Tak.
<laughs> Teraz to się musi ten.
Teraz to się musi.
No to zobaczmy. Czy mogę zadawać pytania?
Możesz.
Czy są ekrany?
Są ekrany.
Wow! Kurczę. No dobra, to czy od razu... Czy jest walkout?
Nie.
Dobra. Czyli osiem, cztery, osiem... Aha, osiem, trzy, osiem, cztery, osiem, pięć. Aj, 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 aj. Czy jest to napastnik?
Tak.
Okej. Poproszę o narodowość.
Polska.
Czy to jest seria? Czy to jest Arkadiusz Milik?
Tak. Tak.
Tak jest, dobrze. Okej, no dosyć łatwo. Okej, dobra, to otwieramy do momentu, jak będzie rzadki jakiś...
Rzadkiego.
Aha, i tak będzie rzadki.
No dobra, no rzadki jest, no. Już otworzyłeś?
<laughs> Tak, otworzyłem.
Czy są ekrany?
Nie ma ekranów.
E, dobra, czy jest to pomocnik?
Jest to pomocnik.
Okej, czy jest to... Mm... Czekaj, właściwie... Pomocnik, pomocnik bez ekranów.
No zobacz, tak szybko szedł, a teraz co?
No, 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 czy... Mm... Wiesz co, od razu ci już zapytam może.
No.
E, jaka to jest narodowość?
A, no to najpierw musisz trzecie pytanie zadać, mimo wszystko.
No dobra, no to czy jest to Hiszpan?
Nie jest to Hiszpan.
Dobra.
Jest to zawodnik z Gwinei.
Gwinea. Gwinea.
Tak, Gwinea.
Ja pierdzie.
Jaką flagę ma Gwinea? Czy jest to Liga Francuska?
Nie jest to Liga Francuska. Jeszcze dwa pytania.
Gwinea?
<laughs>
Ja nie wiem, jaką flagę ma Gwinea. Nie jest to Liga Francuska.
Nie jest. No, powiem ci, że nie jest to Liga Turecka.
Czy jest to Liga Turecka?
Cały czat ci podpowiada teraz, żebyś to widział, Damian. A tu ostatnie pytanie już możesz zadać.
Gwinea.
Gwinea.
Gdzie jest do cholery Gwinea? Boże, Gwinea. Nie Liga Francuska, nie Liga Turecka. Jaka to była pozycja? Pomocnik.
Pomocnik z Gwinei. Na pewno kojarzysz tego piłkarza, tak mi się wydaje.
Ja... O matko, czekaj, może... Boże.
No Gwinea.
Ale ja nie pamiętam flagi Gwinei!
<laughs> To potem powrę.
Um...
No Damian, jak nie zgadniesz, to niestety, ale po dogrywce porażka będzie.
Gwinea.
No.
Nie wiem, czekaj, jedno pytanie. Nie wiem, co mogę zadać. Bo overall mi to nie pomoże.
Mm.
Gwinea. Czy jest to Premier League?
Tak, jest to Premier League.
Gwinejczyk z Premier League?
Tak.
<gasps> Naby Keita!
Tak! Ja! Nie! <laughs> Najgorzej! Myślałem, że nie zgadniesz. Wszyscy już pisali. Kompromitacja, fan Liverpoolu. O nie.
No kończymy Oskar remisem.
To zakończymy remisem.
Nie moja wina, że był w szpitalu dwa lata.
Także moi drodzy, no nie dało się rozstrzygnąć tego odcinka, mnóstwo dogrywek, nie będziemy tego przedłużać. Także moim gościem był P L K D, link do P L K D oczywiście znajdziecie w opisie.
Dziękuję.
No i to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zobaczymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.
Cześć.
Hej!